Hamburg, 18 czerwiec 2023. Przed chwilą słuchałam kazania naszego księdza Michała Woźnickiego. Relacja ze spotkania wczorajszego w Bydgoszczy. Pasuje to bardzo do dzisiejszej rocznicy. Dzisiaj rocznica jak w Hamburgu, 18 czerwca w 1329 roku. Tutaj w tym miejscu konsekrowano Bazylikę Mariacką. Wielkość jej wskazują te białe kamienie. Mamy tutaj kościół Scientology Kirche, kościół diabła. A z drugiej strony mamy Die Zeit, Helmut Schmidt Haus. Nie jest to przypadek. Katedrę budowano od 1245 roku, kiedy herb był Hamburga był Matka Boska. Zaczął ją budować biskup von der Lippe, brat prababci polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Wielka katedra mariacka. 81 lat budowy. Jak zaczęli ją budować, nie widziała jej polska królowa, jak oddano do użytku, to już jej nie było. Zmarła w Raciborzu koło Hamburga, w biskupstwie 10 kwietnia 1315 roku. Dzisiaj mamy rocznicę koronacji w Rokitnie Matki Boskiej Królowej Polski z Orłem. Była to 660. rocznica konsekracji Bazyliki Mariackiej tutaj. A 11 lat temu, tu w Hamburgu, ci z Nowego Kościoła, gdzie Bogiem jest Jan Paweł II, oddali do użytku nowy kościół 19 religii. Arcybiskup Thyssen, myślałam, że katolicki, Był promotorem diabelskiego kościoła nowej religii. Nie są to przypadki. Pamiętam, jak w 2009 roku pielgrzymowałam do Matki Boskiej do Rokitna, Królowej Polski, bo miało się spotkać w Hamburgu 86 biskupów niemieckich przed Niedzielą Bożego Miłosierdzia 19 kwietnia 2009 roku. 7-17 stycznia 2009 roku byłam na niezwykłym pogrzebie agentki polskojęzycznego Gestapo. W Krakowie były Dni Judaizmu, gdzie Dziwisz tańczył z rabinem Edgarem Glückem z Hamburga, który wcześniej był u niego 15 listopada 2005 roku jako obrońca strażnik z Nowego Jorku. Tańczył z nim również 8 maja 2017 roku, kiedy w Hamburgu Olaf Scholz, który był przy tym założeniu Kościoła 19 religii, razem z Jaszkiem Masonem 18 czerwca w 2012 roku. 8 maja 2017 Olaf Scholz w hamburskim ratuszu zorganizował spotkanie masonów w dziękczynieniu za ich 300-lecie, a tego dnia na Watykanie Franciszek tańczył z rabinem Edgarem Glückem.